Zadanie siedemdziesiąte piąte. Dwa okręgi o równych promieniach są styczne zewnętrznie. To narysujmy je od razu. Powiedzmy tako i tako. Są styczne zewnętrznie. No, mogłem to zrobić też, żeby było na parzystą ilość oczek. No ale dobra. Tu mają środki. No i ze środka jednego z nich poprowadzono styczne do drugiego okręgu. Czyli tutaj ze środka styczna została poprowadzona. Jedna i druga. I teraz tak, rysunek obok. Wykaż, że pola, pole koła ograniczonego każdym z tych okręgów jest równe trzy p razy pi dzielone przez trzy pierwiastki z trzech minus pi, gdzie p jest polem zacieniowanej figury. Zacieniowana figura, a może zaznaczę innym kolorem, jest tutaj. Czyli to jest jakby o, ten kołt, z którego wycięto ten okrąg. No i, i dalej już za tym okręgiem nie, nie jest częścią pola. No dobra, okej, no to jeśli chodzi o pole, no powiedzmy, że promień tego okręgu jednego i drugiego to jest R. No wówczas pole tego okręgu, pole, czy znaczy pole tego koła, to jest po prostu pi r kwadrat. I my tak naprawdę chcemy właściwie wyznaczyć pole tego wycinka, to nie jest wycinek, tego obszaru tutaj, a następnie jak wyznaczymy to pole, to już będzie wystarczyło podstawić tutaj, trochę poprzekształcać i powinniśmy dojść do pola pi r kwadrat, tak? Bo chcemy wykazać, że to jest równe p zero. Czy tam, no, p zero niech będzie. No dobra, no to jak to się tutaj do tego zabrać? Więc ja bym sobie dorysował tutaj promienie. No bo co? Bo po pierwsze wiemy, że one mają długość r, po drugie wiemy, że tu jest kąt prosty. I jeszcze narysowałbym ten odcinek, bo my wiemy, że on ma długość dwa r, bo tu jest r i tu jest r. To jest odcinek łączący środki, więc przechodzi przez punkt styczności i składa się z tych dwóch promieni. No i skoro teraz tu jest kąt prosty, tu jest dwa r, tu jest r, no to można sobie stwierdzenia Pitagorasa wyliczyć, albo można sobie od razu skojarzyć, że to jest trójkąt trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Tutaj mamy trzydzieści stopni, tu będziemy mieć sześćdziesiąt, no i tu będziemy mieć dziewięćdziesiąt. I w takim razie ten trzeci odcinek to jest r pierwiastków z trzech.
Więc teraz szukane pole możemy wyliczyć w ten sposób. Możemy policzyć pole tego czworokąta, tego deltoidu tutaj, złożonego z tych dwóch trójkątów. Następnie odjąć pole tego tutaj wycinka yy, i to, co wyjdzie, to będzie nasze P. Czyli tak, o, pole tego deltoidu, no to możemy policzyć jako dwa razy pole tego trójkąta, które będzie r pierwiastków z trzech razy r przez dwa. Dwójki się skracają, dostaniemy pierwiastek z trzech r kwadrat. To jest pole całego tego, e, całego tego deltoidu. Teraz pole tego wycinka, skoro tu jest sześćdziesiąt, tu też jest sześćdziesiąt, to to jest sto dwadzieścia, to to jest po prostu jedna trzecia, ten, no bo sto dwadzieścia trzysta sześćdziesiąt zgodnie ze wzorem, razy pi r kwadrat. jedna trzecia tego okręgu, bo to się właśnie skraca do jednej trzeciej, czyli jedna trzecia pi r kwadrat. To jest pole tego wycinka. Więc nasze P równa się to pierwsze minus to drugie, czyli nasze P równa się pierwiastek z trzech r kwadrat minus jedna trzecia pi r kwadrat. Wyciągnijmy sobie r kwadrat przed nawias i dostaniemy pierwiastek z trzech minus pi trzecich. To jest P. No i teraz tak, policzmy sobie trzy p razy pi dzielone przez, tutaj było trzy pierwiastki z trzech minus pi. Wstawiamy pod P, będziemy mieć trzy razy r kwadrat pierwiastków z trzech minus pi trzecich razy pi dzielone przez trzy pierwiastki z trzech minus pi. O, ok, wymnożyłbym sobie tutaj ten nawias najpierw i co będziemy mieć? Znaczy, o, może tak. R kwadrat bym zostawił na zewnątrz, natomiast trzy pi bym wrzucił do środka. To wtedy tu się zrobi trzy pierwiastki z trzech. A może nie, może pi też zostawmy na zewnątrz, tylko przez trójkę przemnożymy. Wtedy się zrobi trzy pierwiastki z trzech minus pi dzielone właśnie przez trzy pierwiastki z trzech minus pi. No i co? No i to się ładnie skraca i zostaje pi r kwadrat i to jest właśnie nasze P zero. Czyli tak, czyli w ten sposób wykazaliśmy, że to wyrażenie równa się P zero. To, co chcieliśmy w tym zadaniu zrobić.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.